Odkryłem układziki, kurwa, kurew jebanych polskich Francuzików, Interpolu, policji CBŚ, kryminalnej Koszalin, Świdwin, skurwysyny jebane, mają układ z Warszawy, tam mają policję Interpol i handlują z Arabami na terenie Francji dragi, skurwysyny, kupywałem od nich w Brest Lambozelek. We Francji skurwysyny handlują z pięcioma Arabami z Koszalina, gejami i po 20 parę lat w długich włosach. Te skurwysyny Młyńska na ich zlecenie chcieli mi upozorować w areszcie śledczym czarny worek, dlatego przyjrzałem układy, ich skurwysynów zabili, te policja zabiła chłopaka w Brest z Albanii za dragi, skurwysyny. Potem on się rozjebał i powiedział, że to niby było moje, dlatego mnie zaczęli obserwować, skurwysyny, a ten chłopak ich się bał, bo go zatrzymali i go pewnie bili, kurwy, i się rozjebał. I teraz mnie obserwują 4 lata, przejrzałem Młyńską SW, układ prokuratury, policji, podstawiają polskich Francuzów. Po wakcynacji odjebali 7 milionów Polaków i podstawili swoich ludzi w Warszawę, w prokuraturę krajową, generalną i kurwy jebane zarządzają, pozorują ludzi w więzieniach, skurwysyny do handlu organami i handlują z Arabii dragi w Europie. To ta policja, która problem ma policja z nimi w Niemczech, z karterami Arabów, co ich szuka, to oni są na terenie Polski, skurwysyny, handlują we Francji dragi chłopaków z Polski, też dealerów i handlują organami, pozorują ludzi na zlecenie policji, jak we Francji. To są kurwa arabskie mordercy. Policja ich wprowadza w więzienia i pozorują ludzi i potem niby samobójstwo opłacają prokuraturę i policję w poszczególnych krajach i handlują z Arabii dragi. Odkryłem tych skurwysynów. Dzięki administracji młyńskiej strefowej, służbie więziennej w Polsce udowodnię układ islamizacji i pozorowania ludzi w więzieniach i układ polskich Francuzów. Służby więzienne to są polskie Polaczki, gadają po polsku, po francusku, kryją się, bo opłacają prokuraturę i mordują ludzi w więzieniach i wprowadzają islam, skurwysyny. To są polskie Francuzy, rasiści z Arabami, którzy opłacają polską policję i prokuraturę, skurwysyny. Znam ich z Francji, tak samo mają zagrywki w Francji, mordują ludzi w szpitalach, w więzieniach. Na terenie Francji odkryłem europejskich morderców, Arabów, cwelów.